Elastico, trzeci odcinek serii Minecraft Granie na modach. W dzisiejszym odcinku pokażę wam mój nowy domek, który zbudowałem sam, jak widzicie. I idziemy do kopalni, aby trochę pobić się z potworkami i wydobyć trochę. Jak widzicie, trochę wydobyłem żelaza, bo już mam kilof i zbroję. Pół zbroi. O, ogórek. Szkielet. Jak widzicie, dużo tu potworków się spawnuje, więc może będzie dużo zabawy. O, już żelazo. I creeper. Ło! Ale wysadziło. O, szkielet. Podejdźmy go. Gdzie on jest? Nie widzę go, nie widzę go. A, strzelał. Szkielet. Wow, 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 wow. Ale lagi, ale lagi, ale lagi. Dobra. Spieszmy sobie żelazo. O, jest, dobra. <laughs> Tylko jedna, szkoda. A tu też, jak widzicie, są tu pochodnie porozstawione. Specjalnie przed odcinkiem je postawiłem, żeby tu mniej potworków się spawnowało, ale i tak widzicie, że bardzo dużo się spawnuje ich tu. Dobrze. Chodźmy, o, trochę węgla trzeba, żeby pochodnie zrobić, bo zgapiłem się i nie wziąłem z domu. O, jak widzicie, teraz w 1.3 wypada exp z węgla i w ogóle tam innych rzeczy. Dobra. Chodźmy w ciemnotę. A, tutaj nic nie ma. No to tu. O, zombiak, zombiak. Miecz, miecz, miecz. Miecz. Raz, dwa, trzy. I po zombiaku. Fajnie. Już po zombiaku żelazo. O, spider. Pająk, pająk, pająk. Dobra. I jak widzicie, bardzo, bardzo dużo tu się tych potworków respi, niestety. Więc chyba będzie dużo zabawy. O, dobra. Świetlmy, żeby tu tak było. Aż kurde. Oj, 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 nie, niedobrze. O, już dobrze. Dobra, tu. Tu zamknijmy przejście.
Dobra. Dobra. Dziady. O, i wydobmy sobie żelazo. Ło! Kurde. O, tam jest więcej tego. Nie ma potworków? Chyba nie ma mobów. A jak będą, to jest źle. Kurde, musiały być. Idź stąd, szkielecie. No, nawet mi strzelał jednak. Myślałem, że nie strzelał. A jak widzicie, jest dużo tu żelaza. To dobrze, bo żelazne rzeczy są dobre. Wiem, było tam żelazo, a tu jest zombiak. Kurde, zombiak. Spadła, dziadzie. Okej. Tu tam. Tu mnie nie było. Nikt nie przejdzie. Dobra, jestem tu. A i tu miałem sobie żelazo zebrać. Dzisiejszy odcinek będzie taki krótki. Myślałem, że się zabiję, ale jak na razie potworki są bardzo słabe. O, jeszcze żelaza. Zobaczmy, ile mamy żelaza. 18, no. Nie jest źle. Można powiedzieć. Dobrze, zaraz będę kończyć nagranie. A tu i tak nic ciekawego. O, świnki. Świnki. Świnki, świnki, świnki. Dobra, mam was. Albo zabiję. Będę miał co jeść. Świnka jedna. Świnka druga. Dobra, więc chyba w tym odcinku to by było na tyle. Myślę, że był on udany. Zebraliśmy trochę żelaza. Powybijaliśmy trochę mobów, czyli potworków. Nikt nas nie zabił. A, tu mam zejście. Teraz tylko tutaj. A, tutaj już zrobię zakończenie. Więc siema i cześć.